Cześć wszystkim, witajcie na kanale. Jesteśmy dzisiaj w dziale akwariowym i dzisiaj chciałbym Wam pokazać i powiedzieć parę rzeczy o stanie akwarium prawie dokładnie 2 miesiące po założeniu. I mam nadzieję, że widzicie, co się tutaj dzieje i co jest problemem. Problemem jest, słuchajcie, to, że rośliny rosną jak szalone i pomimo moich przycinań przy każdej jakiejś tam podmiance wody delikatnej, mniej więcej raz na tydzień, nie mam już ich gdzie tak naprawdę odsadzać, zagęszczać, bo już jest, naprawdę robi się straszna gęstwina, a one nadal rosną jak szalone, słuchajcie. Widać już rogatek tutaj nam się kładzie mocno na powierzchni. No ale rogatka to akurat mogę przykrócić jeszcze, myślę, troszkę tutaj zagęścić tam z tej strony bliżej filtra. Tym bardziej, że też wprowadzę pewne zmiany w filtrowaniu, o czym powiem za chwilkę. Stan roślin jest, można powiedzieć, bardzo dobry. Pięknie rosną, mają coraz większe liście, naprawdę podłoże z ziemi ogrodowej chyba robi robotę. Mamy jednego kolegę, którego ostatnio zakupiłem. Kiryski fajnie się tutaj już odnalazły, nie szaleją tak jak na początku. I stan ryb jest dobry. Jedna niestety, jedna z rybek danio pręgowanych tych właśnie, niestety zdechła, nie wiem z jakich przyczyn, może po prostu była słabsza, ponieważ te danio hodowlane, szczególnie właśnie te z takimi wieloniastymi płetwami, co się okazuje, one są dosyć, jak to powiedzieć, są mniej odporne to raz niż te takie oryginalne danio pręgowane, natomiast one też mają różne często wady genetyczne, ponieważ to są niestety rybki modyfikowane genetycznie, z tego co mi wiadomo. Jeśli się mylę, to napiszcie. No i jedna niestety miała może jakąś wadę, może ze względu na stres przeprowadzkowy, nowe miejsce i tak dalej, po prostu mi padła. Ale są nadal 4. I co? No reszta czuje się dobrze.
I o rybkach tutaj więcej chyba nie będę mówił. Przejdziemy może do stanu krewetkowego. Stan krewetkowy ma się lepiej niż dobrze, słuchajcie. Urodziły się małe, które były jeszcze tydzień temu naprawdę takie malutkie. Teraz już widać je doskonale gołym okiem. I urodziło się ich, nie wiem, czy poszły dwa mioty, czy to z jednego aż tyle. Nie mam doświadczenia, jeśli chodzi o krewetki. Natomiast no, jest ich coś koło, nie wiem, lekko mówiąc 70-80 sztuk, może koło setki już teraz. I z tego co widzę, kolejne krewetki mają jajka. Tam na tym mchu widać, ile ich sobie też siedzi. Wszędzie, gdzie nie spojrzeć, po prostu są małe krewetki. Też zastanawiam się, jak to będzie z nimi. Być może będę oddawał. Dam ogłoszenie na OLX-ie, że no, może nie oddawał, zobaczymy. Może sprzedawał za jakieś symboliczne pieniążki, żeby po prostu było na karmę dla rybek. Na razie niech jeszcze sobie troszkę podrosną. Bo o, tam jest jedna z tych krewetek, nie wiem, czy będzie ją widać, tam w głębi chodzi, która ma jajka pod odwłokiem swoim. I krewetek jest, no mówię, coś koło setki razem na pewno już w tym akwarium. Większość jeszcze małych, ale zobaczymy, co to się będzie działo. Z jednej strony fajnie. One czyszczą, one cały czas chodzą, one cały czas pracują. Ale z krewetkami właśnie dzisiaj rano miałem nieciekawą historię. Bo przyszedłem rano, zapaliłem światło i zauważyłem, że naprawdę filterek był mocno zapchany, gąbka była mocno zapchana. Ruch wody był naprawdę malutki i po całej nocy prawdopodobnie, znaczy no prawdopodobnie, na pewno, no było bardzo mało tlenu w wodzie. I większość dużych krewetek siedziała dosłownie przy powierzchni. Wystraszyłem się, że mi pozdychały. I ogólnie no szybko po prostu zmieniłem gąbkę w filtrze, bo tamta gąbka, co miałem od samego początku, mi się porwała i tak zamówiłem właśnie dwie nowe gąbeczki. Dzisiaj odebrałem właśnie rano paczkę, całe szczęście, i sobie wsadziłem nową gąbkę. Oczywiście to jest nowa gąbka, więc takiego życia biologicznego tych bakterii w niej za bardzo nie ma, natomiast myślę, że dzięki temu, że ona popracuje sobie tutaj, no to te bakterie z czasem się na niej skolonizują po prostu tą gąbkę i ta gąbka nie tylko będzie czyścić mechanicznie, jak robi to teraz, ale również biologicznie. Natomiast myślę, że przy tej obsadzie ryb z taką ilością roślin, które szybko rosną, tutaj problemu z jakimiś azotanami, amoniakami i innymi rzeczami nie ma.
I a propos jeszcze właśnie roślinek chciałem powiedzieć, po prostu patrzcie na tą roślinę, która tam rośnie w głębi. Nie wiem za bardzo, jak ona się nazywa, będę musiał poszukać. No, jest taka dosyć popularna roślinka. Ona ładnie rosła, dopóki nie wystrzeliła i obecnie zajmuje mi prawie pół akwarium. Zaraz zobaczycie, jak podniosę pokrywę. Patrzcie, jakie ma potężne liście. I one mi całą tutaj część akwarium zacieniają. Do tego rzęsa zaczęła rosnąć jak szalona. Trochę być może, no jeszcze może nie jest jej za dużo, ale powoli będę musiał redukować troszkę. Nie wiem, czy pamiętacie na samym początku, nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, ale jak dostałem roślinki, no to miałem tej rzęsy dosłownie 2 czy 3 sztuki. Takie malutkie. No, takie malutkie. 2 czy 3 sztuki. Teraz już mam tyle. Więc trzeba będzie to kontrolować, bo to bardzo szybko może zarosnąć cały zbiornik. Jest to fajne, ale nie do przesady, wiadomo. No i z tymi roślinkami mam problem, bo one są po prostu piękne, ale są za duże do tego akwarium. Akwarium o takim gabarycie. I się zastanawiam, co ja z nimi mam zrobić, bo szkoda mi ich wyrzucić. I prawdopodobnie wyrzucę tutaj tą roślinkę, co tak bardzo słabo mi rośnie. Ją przytnę i te czubki najładniejsze sobie po prostu utnę i odsadzę. Tutaj jest miejsce tak z tyłu nieco odsadzę. One troszkę zwolnią ten swój rozwój. Jednocześnie nie chcę się ich pozbywać. Prawdopodobnie z obciętych łodyg po tej roślince też zaczną wyrastać nowe, tak jak tutaj widać, tam gdzie obciąłem tą roślinkę wcześniej, przesadzałem, już jest całkiem ładna nowa roślinka i one po prostu się może rozgałęzią. No, będę musiał redukować. Podejrzewam, że za 2-3 tygodnie znowu będę miał podobny problem. Przy najbliższej podmiance wody będę tutaj musiał zrobić właśnie tą konkretną przycinkę. Tam z tyłu też się dzieje chaos, słuchajcie, jest taka gęstwina już. No ale fajnie, no rybki na pewno mają dużo lepiej niż w pustym akwarium, aczkolwiek przez to, że tutaj się z tej strony tak zagęściło, mają troszkę mało miejsca do pływania, myślę. Ale jest ok, no. Słuchajcie, no 2 miesiące, nie spodziewałbym się, że tak to będzie wyglądać, aż tak. Zobaczę, jak będzie troszkę wyglądać w innym oświetleniu to akwarium, bo to jest troszkę za mocne może. Może troszkę lepiej, nie wiem. Do nagrywania może troszkę lepiej.
I co? Słuchajcie, no serwisowanie tego akwarium jest minimalne, bo w moim przypadku czyszczę filtr, no jest to malutka gąbeczka, ten filtr od Aquaela Pat Mini, on ma tą gąbeczkę bardzo malutką i ona niestety się zapycha dosyć często, bo mam tą gąbeczkę w tej formie takiej bardziej gęstej niż oryginalnie jest dodawana. Lepiej filtruje, ale szybciej się zapycha i ten przepływ wody jest dużo mniejszy, przez co napowietrzanie jest dużo mniejsze, muszę tego pilnować. No i ten filterek średnio co 3-4 dni muszę czyścić. Uzupełniam wodę, bo paruje dosyć szybko, jest ciepło na zewnątrz, ale w akwarium cały czas te stabilne 25-26 stopni jest na razie. I podmieniam wodę raz w tygodniu, przy okazji jakiejś tam niedzieli, ale nie podmieniam dużo, bo podmieniam jakieś 1/5. Po prostu sobie wiadro wody 10-litrowe, czy tam jest 10 albo 12 litrów w tym wiadrze, sobie wcześniej wlewam z kranu i to przez parę dni sobie stoi. Ta woda się naturalnie, tam te wszystkie związki chloru, czy jeśli są w ogóle w wodzie, nie wiem nawet, to się ulatniają, troszkę tego też wytrąca się różnej krzemionki. Woda, myślę, ma lepsze parametry niż taka prosto z kranu, tym bardziej, że prosto z kranu woda jest mega zimna i wlewając taką do akwarium jest duży szok dosyć dla rybek i innych organizmów, dlatego też polecam wszystkim przetrzymanie przynajmniej 24 godziny takiej wody do wymianki, żeby ona nabrała temperatury pokojowej przynajmniej. I podmieniam takie wiadro wody przy okazji ściągania wody. Jeśli są jakieś martwe liście gdzieś tam, no to sobie wciągnę. Chociaż nie musiałbym tego tak w zasadzie robić, bo krewetki się nimi też by zajęły z czasem. Do wody, którą dodaję, dolewam uzdatniacza właśnie tego do kranówek. I raz na 2 tygodnie, raz na 3 tygodnie dodaję troszkę bakterii też nitryfikacyjnych, ale też myślę, że już teraz przy tak stabilnym zbiorniku nie jest to konieczne, tym bardziej, że nie wymieniam bardzo dużo wody, tylko wymieniam, jak mówiłem, 1/5, to gdzieś woda schodzi do tego poziomu. Więc delikatne podmianki. Problemu z glonami ogólnie nie mam, natomiast no, są takie miejsca, gdzie porosły takie mocno nitkowate, długie glony, ale to jest, mówię, to jest bardzo miejscowo, gdzieś tam tylko na niektórych listkach. Krewetki pięknie czyszczą tutaj mech, on jest po prostu, już teraz wygląda pięknie.
Krewetki pracują nad wszystkim, pięknie oczyszczają tutaj te rogatki, to jest ich ulubione miejsce na siedzenie. No i teraz zmiana a propos filtrowania. Kupiłem właśnie system deszczowni. To są takie rureczki, przyssawki. I po prostu będę chciał zrezygnować z tego napowietrzania. Końcówkę zdejmę, zamontuję tą deszczownię. Poprowadzę ją wzdłuż tylnej ścianki i ruch wody będzie po prostu od tyłu do przodu na całej długości mniej więcej równomiernie. Myślę, że zapewni to nie tylko dobre natlenienie, ale też takie bardziej równomierny ten ruch wody. Tutaj jak widzicie, jak jest świeżo założony filterek, no to nieźle tam tymi roślinami miesza, że tak powiem. Troszkę mi się właśnie to nie podoba, że jest aż tak duży ten ruch wody. Wolałbym nieco mniejszy, bardziej równomierny, dlatego zobaczę, jak się sprawdzi ta deszczownia. To jest właśnie ten miejsce też od Aquaela, Aquarium Accessories, to jest po prostu zestaw rurek właśnie o średnicy do wylotu tego filtra. Oni mają dwa chyba standardy, większe do większych filtrów i mniejsze do tych właśnie mniejszych różnych modeli. To jest koszt rzędu tam około 30 zł chyba. No i mówię, jeszcze mam jedną gąbeczkę w zapasie. To się przyda, to tam parę złotych kosztuje. No i w sumie pierwsze testy, w które zainwestowałem, to są zwykłe testy na pH w dwóch zakresach, 4,5 do 9 z mniejszą jakby dokładnością można wykonywać, lub testy również 6 do 8 większą dokładnością, wtedy pokazuję. 100 testów chyba. 17 zł mnie to kosztowało. Stwierdziłem, że wezmę to, ponieważ nigdy tak naprawdę nie badałem parametrów wody, którą używam. O dziwo. Woda wodociągowa ogólnie ma dobre parametry. Jedynym, jak dla mnie, problemem może być właśnie pH, może być woda za twarda, więc chciałbym zmierzyć wodę tutaj w akwarium, jakie ma pH, i wodę bezpośrednio z kranu, jakie ma pH, oraz wodę przepuszczoną przez taki filtr, który mam przy kranie. Między kranem a prysznicem mam taki filtr węglowy, który powinien tą wodę nieco zmiękczać, i też chcę zbadać, jakie parametry ma ta woda przepuszczona przez ten filtr, czy ten filtr w ogóle cokolwiek daje. To tyle. No, nie będę robił testów na jakieś twardości, tam inne, te KH i inne jakieś. Nie będę robił testów póki co na magnezy, na żelazo, na nie wiem, na poszczególne pierwiastki, bo nie jest mi to potrzebne, tak czuję, chyba że tam coś kiedyś zacznie się złego dziać, to może kupię sobie właśnie te testy na azotyny, azotany i tak dalej. Ale przy tak dużej obsadzie roślin Przy niedużym jeszcze pogłowiu tych rybek myślę, że nie ma to znaczenia. Jeśli akwarium dobrze działa, to dobrze działa po prostu. Nie ma co szukać dziury w całym. Jak widzicie, jest pięknie. Naprawdę cieszy to oko, dużo się dzieje. Krewetki super się mnożą. Wiadomo, że krewetki są dosyć wymagające, jakby nie było. I one, jak dzisiaj wspomniałem, najszybciej zareagowały na brak tlenu. Najszybciej właśnie to odczuły. Po rybach tego za bardzo nie widziałem. Natomiast krewetki bardzo szybko pokazały mi to, że coś jest nie tak. Warto obserwować. Ale jak tutaj się mnożą, dobrze się czują, tyle po prostu tak duży miot się tutaj utrzymał, to raz, że te parametry wody są odpowiednie według mnie. Nie ma co tu szukać na siłę dziury w całym. A dwa, że cieszę się, że rybki się małymi krewetkami nie interesują, ponieważ się naczytałem, że ogólnie danio mogą małe krewetki zjadać, polować na nie i tak dalej, ale nie zauważyłem, żeby coś takiego miało miejsce. Kiryski w ogóle są szalone, one nie zwracają uwagi na nic. Neonki kompletnie też ignorują. Te brzanki czerwone też. Ten mały potworek, co tam siedzi pod liściem, on po prostu sobie siedzi i tak naprawdę za dnia nie jest zbyt aktywny, gdzieś tam sobie czasem coś poczyści. Tutaj widzę, że troszkę roślinka mi wychodzi. Trzeba będzie ją dosadzić mocniej. Nowe listki puszczają. No, tak więc na dniach będę robił podmiankę. Zamontuję deszczownię zaraz. Myślę, że tutaj nie ma co pokazywać. Montaż jest prosty, trzeba będzie pokombinować tylko z tymi kolankami i z wysokością, żeby to miało sens. Tak więc słuchajcie, to tyle. 2 miesiące akwarium, rybki plus krewetki. Wszyscy dogadują się bardzo dobrze. Życie kwitnie. Rośliny się rozszalały aż za bardzo. I jest pięknie. Jest pięknie. Słuchajcie, myślę, do następnego jakiegoś update'u. Jak już zrobię przycinkę, będzie ta deszczownia zamontowana, zmierzę te parametry wody, to na pewno dogram kolejny odcinek, gdzie Wam o tym wszystkim powiem, jak to wyszło w praniu. A tymczasem zostawiam Was z rybkami. Trzymajcie się. Miejcie miły, udany dzień.
Jak jesteście zainteresowani, jak to było po kolei z tym akwarium, zapraszam do zerknięcia na poprzednie filmy, gdzie starałem się udokumentować wszystko od momentu, jak zbierałem, kupowałem rzeczy, wyliczałem koszty, do momentu, przez moment właśnie samego urządzania, sadzenia, wlewania wody i później kilka już tych update'ów co jakiś czas robiłem. Więc zapraszam do zerknięcia zainteresowanych. A ja tymczasem Was żegnam. Trzymajcie się i do następnego filmu. Hej, hej!